Klaudia Jarnecka była dwudziestoletnią dziewczyną z totalnie rozbitym na małe elementy życiorysem. Takich właśnie rozbieżności w słowach Damiana było naprawdę wiele. On za każdym razem opowiadał tę historię, przedstawiając trochę inne detale. Pan, który natrafił na ubrania, powiedział, że przechodził tamtędy wielokrotnie i jest przekonany, że wcześniej tych rzeczy tam nie było. Hej, cześć drodzy widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Niemalże od samego początku mojej przygody z tematyką kryminalną na YouTubie regularnie zauważam prośby dotyczące tego, abym zrealizował odcinek dotyczący sprawy śmierci Klaudii Jarneckiej. Przyznam szczerze, że początkowo podchodziłem sceptycznie do pomysłu poruszania tej sprawy, ponieważ znając tylko i wyłącznie narrację mediów, byłem przekonany, iż pod wpływem jakichś zażytych substancji odurzających zdarzył się wypadek na bagnach, gdzie łatwo o tragedię i w zasadzie przez długi czas myślałem, że drugiego dna w tym wszystkim nie ma. Podkreślam jednak, ja nigdy się tą sprawą jakoś zbytnio nie interesowałem i wiedziałem o niej tylko tyle, ile usłyszałem kiedyś w wiadomościach, czyli było to w okresie, gdy ta dziewczyna zaginęła i jeszcze gdy później odnaleziono jej ciało. Aczkolwiek, zgodnie z waszymi prośbami postanowiłem zagłębić się w ten temat, aby przeanalizować, czy aby na pewno jest to sprawa zero-jedynkowa, no i ku mojemu zaskoczeniu nie do końca. Muszę więc zwrócić honor, ponieważ wszelkich znaków zapytania oraz nieścisłości pojawia się tak dużo, że jak najbardziej jest w pełni uzasadnione zastanawianie się nad tym, czy przez przypadek nie mamy do czynienia ze zbrodnią. Oczywiście za chwilę samodzielnie się o tym przekonacie, bo rzecz jasna przedstawię i omówię poszlaki, które za tym przemawiają. Jednakże zanim przejdę do opowiedzenia wam, moi drodzy widzowie, tej całej historii, jak zawsze przypomnę jeszcze tylko, że jeżeli macie ochotę dołożyć swoją cegiełkę do rozwoju mojego kanału, to wystarczy zostawić pod tym filmem kciuka w górę dla zasięgu oraz subskrypcję i dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Was ta prosta czynność nic nie kosztuje, a ja dzięki niej mam możliwość docierania ze swoimi materiałami do coraz większego grona odbiorców. A jeżeli ktoś miałby ochotę wesprzeć mój kanał finansowo, to taka możliwość istnieje na zrzutce lub Patronite. Linki wyświetlą się właśnie teraz na ekranie, ale znajdziecie je także w opisie pod tym filmem oraz w przypiętym komentarzu. A tymczasem zapraszam już do posłuchania głównego tematu tego odcinka. Klaudia Jarnecka przyszła na świat czternastego marca dwa tysiące pierwszego roku. Swoje dzieciństwo spędzała wychowując się w miejscowości o nazwie Ługi Górzyckie. Jest to niewielka wieś położona w województwie lubuskim, tuż obok Kostrzyna nad Odrą. Mieszka tam zaledwie dwustu mieszkańców. Etap dorastania dla bohaterki tego odcinka zdecydowanie nie należał do najłatwiejszych z uwagi na trudną sytuację rodzinną. Bowiem ojciec Klaudii cierpiał na chorobę alkoholową, Miewał też konflikty z prawem i nie angażował się w wychowywanie swojej córki. Jednak warto podkreślić, że pomimo tego tata dla dziewczyny był kimś ważnym. Doskonale świadczą o tym chociażby komentarze na Facebooku, w których to wprost pisała pod jego zdjęciami, że go kocha. Bohaterka odcinka dorastała w domu rodzimym swojej matki, mieszkając w nim właśnie razem ze swoją mamą Beatą, z mamy rodzeństwem oraz z mamy rodzicami, czyli z dziadkami, którzy niestety, gdy Klaudia miała mniej więcej dwanaście lat, odeszli z tego świata. Ten fakt mocno odcisnął się na psychice pani Beaty. Kobieta była załamana oraz zdemotywowana do życia, a co za tym idzie, coraz gorzej szło jej wychowywanie córki. Sytuacja Klaudii była więc bardzo przykra, gdyż dorastała ona praktycznie bez ojca, nagle w podobnym czasie zmarła jej babcia oraz zmarł też dziadek, no i jeszcze widziała, jak jej mama cierpi oraz podupada na zdrowiu psychicznym. Dziewczyna weszła więc w okres dojrzewania ze sporym bagażem doświadczeń w postaci trudnej sytuacji rodzinnej, przez co gwałtownie przechodziła przez okres młodzieńczego buntu, a co za tym idzie, zdecydowanie nie należała do nastolatek określanych mianem grzecznych. Chociażby nawiązywała często przyjaźnie ze zdemoralizowanymi osobami, sprawiała sporo problemów wychowawczych, wdawała się w konflikty z prawem, a co wydaje się być najbardziej kluczowe, wraz z upływem czasu zaczęła też zażywać narkotyki. Z informacji, które udało mi się uzyskać od osoby z otoczenia Klaudii, w wieku szesnastu lat rzekomo przebywała ona też w placówce szkolno-wychowawczej, co raczej możemy traktować jako coś potwierdzonego, ponieważ po pierwsze dowiedziałem się tego od jej bliskiej osoby, a po drugie w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli właśnie gdy Jarnecka kończyła szesnaście lat, jakaś koleżanka na Facebooku wrzuciła jej wpis na tablicę, w którym życzyła, tutaj cytuję, jak najszybszego powrotu z syfu oraz jak najmniej policji. Według słownika slangu słowem syf w niektórych rejonach Polski określa się właśnie młodzieżowy ośrodek wychowawczy. Kilka lat po śmierci swoich rodziców mama Klaudii zaczęła powracać do równowagi psychicznej, czyli mówiąc kolokwialnie, odżyła. Poznała wtedy mężczyznę o imieniu Artur, z którym się związała i po prostu rozpoczęła nowe życie. Partner pani Beaty pracował w Berlinie, przez co w dwa tysiące dziewiętnastym roku właśnie tam Klaudia wyjechała wraz ze swoją mamą. Można powiedzieć, że Artur je ściągnął do siebie, kobiety zamieszkały razem z nim, podjęły tam pracę i reasumując wiodły takie zwyczajne życie na emigracji. Klaudia rzecz jasna co jakiś czas przyjeżdżała do Polski, aby odwiedzać znajomych i właśnie takim sposobem już po przeprowadzce do Niemiec poznała chłopaka ze swoich rodzinnych stron, w którym się zakochała i on także postanowił wyjechać do Berlina, a nawet i zatrudnił się w tym samym zakładzie co bohaterka odcinka. Jednakże Ich związek był burzliwy, pełen agresji oraz awantur i zwyczajnie nie przetrwał próby czasu. Mniej więcej na przełomie dwa tysiące dwudziestego a dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku para podjęła decyzję o rozstaniu. Tutaj też kluczowa informacja jest taka, że bohaterka odcinka według słów jej bliskich koleżanek, mieszkając i pracując w Berlinie, również nawiązywała kontakty z szemranym towarzystwem i zażywała narkotyki, popadając w coraz większe uzależnienie. W głębi duszy jednak chciała z tym skończyć, chciała wyjść na prostą i chciała odciąć się od szkodliwych dla niej znajomości. Stwierdziła więc, że wyjedzie popracować trochę do Holandii, aby zmienić środowisko i jak zapewne niektórzy z was się teraz domyślają, był to pomysł wyjątkowo głupi, ponieważ holenderska polityka wobec substancji odurzających jest dość luźna. I co prawda nie można tam legalnie posiadać twardych narkotyków, ale w rzeczywistości ich zdobycie na terenie tego kraju absolutnie nie jest czymś trudnym. Klaudia pojechała do Holandii mniej więcej w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i przebywała tam jedynie miesiąc, aczkolwiek z tego okresu również można sporo wywnioskować, bowiem na facebookowej grupie o nazwie Śladami Klaudii Jarneckiej pojawiły się kiedyś relacje osób pracujących z nią właśnie w Holandii i z tych relacji jednoznacznie wynikało, iż bohaterka odcinka miała olbrzymi problem z uzależnieniem od narkotyków, a mówiąc bardziej dosadnie, przez swój nałóg znalazła się na życiowym dnie. Zresztą posłuchajcie sami. W sumie na początku było bardzo dobrze. Klaudia była zadowolona, opowiadała, że zaczęło jej się podobać w pracy, lubiła poznawać okolice, zachwycała się i tak dalej. Spędzała czas ze swoją współlokatorką i było w porządku. Później ja wyjechałam na wakacje, ale miałyśmy stały kontakt. Dałam jej też pod opiekę swojego kotka i zdawała się być szczęśliwa, że może się czymś zająć, bo miała ten problem z narkotykami. Pewnego wieczoru miałyśmy rozmowę telefoniczną i Klaudia była inna, nie chciała włączyć kamerki, jak rozmawiałyśmy, i mówiła, żebym pomogła jej załatwić transport do Polski. Mówiła, że nawet może być taksówka, byle teraz. Opowiadała dziwne rzeczy, że coś widzi, słyszy. No mówiła bardzo nieskładnie. Gdy pytałam, czy coś brała, unikała tematu i prosiła tylko o pomoc w powrocie do Polski. Zakończyła rozmowę na tym, że już wszystko załatwiła i mama po nią przyjedzie. Mama po Klaudię nie przyjechała i w ogóle się nie przejęła. Następnego dnia lub kilka dni później dowiedziałam się, że wróciła do Polski i miałyśmy tylko kontakt na Snapchacie w postaci zdjęć. Przytoczę jeszcze słowa innej osoby. Ona tu była półtora miesiąca, pracowała tyle, co ją znam i to było lato. dwudziestego piątego lipca wyjechała, a przyjechała tutaj, żeby przestać brać narkotyki. I tutaj też była trochę nieciekawa sytuacja. Klaudia wzięła jakieś narkotyki, nie wiem skąd, nie wiem, bo nie mieszkałam z nią, i zrobiła bałagan, że czterdzieści osób stoi przed domem, że ktoś chciał wejść w biały dzień. Robiła zdjęcia, pokazywała, że ludzie tam stoją, a na zdjęciu nikogo przed domem nie było. Sprawdzana była kamera przed domem, nic nie było, a ta miała jakąś schizę, dzwoniła do matki. Ja rozmawiałam z panią Beatą, że z Klaudią jest źle, że bierze narkotyki, coś się z nią dzieje i żeby przyjechała po córkę, to ona zbytnio nie przejęła się i Klaudia wzięła busa i wyjechała.
Klaudia miała kontakt z ludźmi ze Snapchata, spotykała się z nimi. Z chłopakami nie wiem z kim była, nic. Wiemy, że wróciła do domu o ósmej rano, akcja zaczęła się o szesnastej. Ona mówiła, że bierze jakieś leki, dlatego alkoholu nie pije. Nie jestem pewna teraz, czy to nie były leki na schizofrenię. Beata słuchała mnie i zbytnio się tym nie przejęła. Jak kazałem jej przyjechać, to tylko dobrze przyjadę, a Klaudia na drugi dzień w busa wsiadła. Mówiła wtedy na fazie, że musi zadzwonić do kolegi, że jak jej się coś stanie, to on jej pomoże. Nie pamiętam i nie widziałam opakowania. Klaudia też lubiła zapalić marihuanę. Klaudia cały czas na telefonie siedziała, pisała i z mamą ciągle była w kontakcie. Chyba wiedziała, co się z nią dzieje i sądzę, pani Beata dużo wiedziała. W dodatku Klaudia przyjechała z Niemiec do Holandii, by uciec od narkotyków, więc i w Niemczech też brała to, co matka nie widziała. Klaudię poznałam tutaj w Holandii, też mi szkoda, mówiłam jej, żeby została tutaj, że jej pomożemy, by nie brała, ale cóż mogłam poradzić. No troszkę ciężko się to czyta, ponieważ nie ma tutaj żadnej interpunkcji, aczkolwiek pojawiły się domniemania, jakoby Klaudia mogła zażywać leki na schizofrenię, ale w rzeczywistości nie ma informacji, aby ona leczyła się psychiatrycznie. Najpewniej te wszelkie halucynacje były wywołane nielegalnymi substancjami, które zażywała. Jarnecka pod koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wróciła tymczasowo do Polski i zatrzymała się u swojego wujka o imieniu Sebastian. Był to brat matki. Mężczyzna mieszkał w Ługach Górzyckich, dokładnie w tym samym domu, w którym Klaudia się wychowywała. Między bohaterką tego odcinka a panem Sebastianem dochodziło do olbrzymich awantur, o czym świadczą chociażby nagrania głosowe, które zostały udostępnione w internecie.
Swoją Juleczkę,
Bo dostałabyś w łeb, ci mówię, bydło. Nie masz ode mnie nic. Jesteś fałszywą świnią.
No i chuj.
Zobaczysz, i dzisiaj się tu nie ma.
Ponadto oprócz krzyków miało też dochodzić do rękoczynów. Klaudia napisała kiedyś swojej koleżance, iż wujek poszarpał ją do tego stopnia, że aż narobił jej pełno siniaków. Było to spowodowane tym, że Klaudia, aby spłacić swoje długi, postanowiła wziąć od lokalnego dealera narkotyki na handel. Oczywiście nie są to jakieś niepoparte niczym plotki, a fakty, które bohaterka odcinka samodzielnie potwierdziła, korespondując ze swoją koleżanką. Podsumowując więc, Klaudia Jarnecka była dwudziestoletnią dziewczyną z totalnie rozbitym na małe elementy życiorysem. Nie radziła sobie z uzależnieniem od narkotyków, miała jakieś długi, przez co też próbowała handlować tymi nielegalnymi substancjami, a oprócz tego w jej życiu nie było ani grama jakiejkolwiek stabilności. Chociażby dziewczyna często zmieniała partnerów i nawiązywała z mężczyznami relacje raczej krótkotrwałe oraz takie przelotne. Myślę, że to dobry moment, aby pomału przejść już do omówienia okoliczności zaginięcia tej dziewczyny, bo oczywiście na temat jej życia można jeszcze sporo opowiadać, ale ja jestem zdania, że nie ma sensu zagłębianie się w detale, które i tak nic do sprawy w praktyce już nie wniosą. A więc Klaudia podczas pobytu w Polsce poznała chłopaka o imieniu Sebastian, a z kolei ten Sebastian poznał ją z niejakim Damianem i można powiedzieć, że po prostu się w trójkę skumplowali. W nocy z dwudziestego na dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Około godziny trzeciej Damian pojechał z Sebastianem spotkać się z Klaudią. Chłopaki zabrali ją z domu od wujka, a następnie wspólnie spędzali czas. Byli między innymi w pobliskim barze, a później gdzieś siedzieli na zewnątrz. To nie jest jakoś istotne. Co od razu przykuwa uwagę, to na pewno ta niesamowicie późna godzina spotkania i fakt, że tamtej nocy nikt z tego towarzystwa nie poszedł spać. Może to oczywiście świadczyć o tym, że po prostu zażywali oni narkotyki, bo w godzinach porannych przenieśli się oni do domu Damiana w miejscowości o nazwie Słońsk i tam w jego garażu spożywali alkohol, co niepodważalnie jest sygnałem, że jeżeli po nieprzespanej nocy mieli energię, aby jeszcze pić, to mogły wchodzić w grę jakieś substancje pobudzające i na pewno nie była to kofeina. Kilka godzin później, już po zakończeniu libacji, Sebastian udał się do domu, a Klaudia została u Damiana i poszli oni razem spać. Aczkolwiek tutaj warto podkreślić, że ten sen, o ile w ogóle był, to dosłownie musiał trwać chwilę, ponieważ w godzinach porannych, mniej więcej w okolicach dziesiątej, Klaudia i Damian spotkali się już z ich wspólnym znajomym Karolem i pojechali razem kupić narkotyki w Kostrzynie nad Odrą. Po dokonaniu transakcji z powrotem wszyscy razem wrócili do Słońska, Karol poszedł w swoim kierunku, a Damian z Klaudią udali się ponownie do garażu, gdzie przebywali przez znaczną część popołudnia. Około szesnastej na krótką chwilę odwiedził ich jeszcze Sebastian. Klaudia go wtedy częstowała narkotykami, ale on odmówił, ponieważ jechał do Szczecina kupić samochód. Mniej więcej po godzinie siedemnastej Damian z Klaudią zaczęli jeździć po okolicach samochodem i według jego zeznań podczas tej przejażdżki dwudziestolatka zachowywała się dziwnie, ciągle używała telefonu i powtarzała, że musi komuś pomóc, ale nie potrafiła doprecyzować komu i w czym. Ponadto zadzwoniła też do swojej mamy na wideo rozmowie, aby zapytać, co robi, ale kamerę miała tak skierowaną, że nie było widać jej twarzy, a jedynie deskę rozdzielczą w aucie oraz jej buty. Wiodące hipotezy są dwie. Albo dziewczyna nie chciała, aby mama zobaczyła, że jest pod wpływem narkotyków, bo oczywiście wiadomo, że takie rzeczy, jeżeli dobrze się kogoś zna, to można zauważyć po wyglądzie, albo po prostu z racji, że w tym samym momencie z kimś pisała, to po prostu nie zastanawiała się nad tym, czy ma uruchomioną przednią czy tylną kamerę. Z kluczowych kwestii podczas tej rozmowy Klaudia miała zapytać mamy, czy obok niej jest jej partner i chciała go nawet zobaczyć. Po co? No nie wiadomo. Oprócz tego dziewczyna w trakcie połączenia powiedziała do kierującego pojazdem Damiana, aby uważał, co robi. Co dokładnie wydarzyło się już po zakończonej rozmowie Klaudii z jej mamą, tak naprawdę pozostaje pod znakiem zapytania, bowiem możemy się w dużej mierze opierać tylko na zeznaniach Damiana, bo to on z nią wtedy przebywał i on zna dokładny przebieg zdarzeń, Ale od tego chłopaka dostaliśmy kilka wersji, niemalże za każdym razem opowiadał on tę historię troszkę inaczej, więc nie wiadomo, która z tych wersji jest prawdziwa, o ile w ogóle któraś jest. Klaudia chwilę po tym, jak skończyła rozmawiać ze swoją mamą, napisała do niej słowa „nie zdążę już” i wysłała zdjęcie, na którym było widać pola oraz zachodzące słońce. Pani Beata odpowiedziała więc: na co nie zdążysz? Na zachód słońca? Klaudia po chwili odpowiedziała: słońce stało i dodała jeszcze kurwa. Z dużą dozą prawdopodobieństwa bohaterka odcinka chciała po prostu napisać Słońsk Stawy, bo właśnie w tamtych okolicach się wtedy znajdowała, ale autokorekta w telefonie poprawiła na słońce stało i to doprowadziło ją do frustracji, przez co napisała słowo kurwa. Jeżeli rzeczywiście tak było, to pojawia się pytanie, po co ona chciała przekazać mamie swoją lokalizację. Aczkolwiek musimy też zadać pytanie, czy jest jakikolwiek sens w szukaniu logiki w wiadomościach Klaudii, bo równie dobrze mogła być ona, mówiąc wprost, tak naćpana, że zachowywała się irracjonalnie. Choć oczywiście podkreślam, mogła, a nie była. To są spekulacje oparte tylko i wyłącznie o jej dotychczasowy życiorys i wcześniejsze incydenty. Dwie minuty po tym, jak Klaudia wysłała do swojej mamy ostatnią wiadomość, postanowiła jeszcze zadzwonić do Sebastiana. Połączenie trwało zaledwie minutę i osiemnaście sekund. Podczas tej krótkiej rozmowy dwudziestolatka mówiła bardzo nerwowo i niezrozumiale o jakiejś pomocy, ale chłopak nie zrozumiał, czy to ona jej potrzebowała, czy ktoś inny. Poza tym było słychać, że dziewczyna biegła. Według oficjalnie przyjętej wersji to był ostatni moment, gdy z Klaudią Jarnecką ktokolwiek miał jakiś kontakt. Później jej telefon nie odpowiadał, a dziewczyna dosłownie przepadła. Wróćmy więc do Damiana i tego, jak on wspominał te wydarzenia. Twierdził, że po zakończonej rozmowie z mamą Klaudia wyszła, bądź raczej uciekła z auta. W jakich dokładnie okolicznościach? Tego nie wiemy, bo tutaj właśnie pojawiły się pierwsze rozbieżności. Według początkowej wersji Damiana dwudziestolatka miała ciągle powtarzać, iż ktoś potrzebuje pomocy i rzekomo zapytała go, czy ma ona iść sama jej udzielić, czy on z nią pójdzie. Damian odpowiedział na to, że okej, pójdzie, ale najpierw podjadą na stację zatankować samochód. Dziewczyna, słysząc te słowa, wykrzyczała, że nie ma na to czasu, wyszła z pojazdu i zaczęła biec przez pola. Według drugiej wersji Damiana, Klaudia wyszła z auta pod pretekstem załatwienia potrzeby fizjologicznej i w pewnym momencie po prostu zaczęła uciekać. Czy ją próbował gonić? Niestety, znowu nie da się jednoznacznie odpowiedzieć, bo ponownie otrzymaliśmy od niego kilka wersji. Najpierw chłopak wyznał, że pomyślał, iż Klaudia robi sobie z niego żarty i siedział w aucie, czekając, aż ona wróci, ale po upływie kilku minut zaniepokojony wyszedł z pojazdu, jednakże dziewczyna była już tak daleko, że nie był on w stanie jej dogonić. Wsiadł więc z powrotem do auta i zaczął wtedy pisać do niej na Messengerze wiadomości z zapytaniem, gdzie jest i gdzie polazła. Potwierdzają to screeny, które wyciekły do internetu. Dziewczyna nie odpisywała, więc Damian rzekomo zadzwonił do Sebastiana, aby ten wysłał mu jej numer telefonu. Problem w tym, że Sebastian w swoich późniejszych zeznaniach tej rozmowy nie potwierdził. Damian nie zdołał skontaktować się z Klaudią, więc objechał jeszcze autem okolice, w których ona zniknęła i z racji, że jej nigdzie nie było, to po prostu pojechał do domu, próbując co jakiś czas się do niej dodzwonić. Innym razem chłopak stwierdził, że wybiegł za nią od razu, gdy zaczęła biec, ale nie dał rady jej dogonić, więc jest to sprzeczne z wersją pierwszą, w której podtrzymywał, że najpierw siedział w aucie, czekając aż wróci. To jednak nie wszystko, bo zdarzało mu się również twierdzić, iż nie zareagował na ucieczkę Klaudii, bo uznał, że nie będzie się z nią na siłę szarpać i prosić, żeby wróciła do samochodu. Takich właśnie rozbieżności w słowach Damiana było naprawdę wiele. On za każdym razem opowiadał tę historię, przedstawiając trochę inne detale, aczkolwiek podkreślę, że to jeszcze nie robi z niego mordercy, bo równie dobrze Klaudia naprawdę mogła wybiec z auta pod wpływem substancji odurzających, on mógł machnąć na to ręką i z początku jej nawet nie szukać. I może bał się do tego przyznać w oficjalnych zeznaniach, aby nie być pociągniętym do odpowiedzialności za na przykład nieudzielenie pomocy. To oczywiście tylko przykład i takie moje gdybanie, którym po prostu chcę podkreślić, że gdy ktoś przeinacza przebieg zdarzeń, to nie zawsze jest to tożsame z tym, że na przykład ten człowiek bezpośrednio kogoś skrzywdził. Powody kłamstw bywają różne. Jeżeli Damian mówił, że gonił Klaudię od razu, a innym razem mówił, że siedział chwilę w aucie i dopiero później za nią pobiegł, to nie możemy tylko na takiej podstawie stwierdzić, że on na pewno jej coś zrobił. Ale idźmy dalej. Damian rzekomo pojechał do swojego domu, wziął latarkę i wrócił z powrotem w okolice, gdzie widział Klaudię po raz ostatni. Pochodził tymi polami, ale dziewczyny nigdzie nie zauważył, więc znowu udał się do siebie. Po godzinie dwudziestej pierwszej przyszedł do niego Sebastian i po usłyszeniu tej całej historii zaczął on uspokajać Damiana, mówiąc mu, że Klaudia taka jest, że zdarzają jej się takie sytuacje i że na pewno wróci do domu cała i zdrowa. No niestety nie wróciła. Zanim przejdę do tego, co działo się później, warto jeszcze wspomnieć o kilku kluczowych kwestiach. Po pierwsze, Damian twierdził, że próbując dogonić Klaudię, widział w oddali zaparkowanego białego busa, należącego prawdopodobnie do robotników, którzy w dniu zaginięcia Jarneckiej naprawiali w tamtych okolicach jakąś wiatę. Oczywiście nie ma informacji, by ci panowie widzieli Klaudię w dniu jej zaginięcia. Po drugie, ciekawe jest to, że gdy po godzinie dwudziestej pierwszej Sebastian przyjechał do Damiana, to zajmował się on wtedy naprawą auta, przez co Sebastian w pierwszej chwili pomyślał, że doszło do jakiegoś wypadku samochodowego. Po trzecie, w nocy z dziewiętnastego na dwudziestego października Klaudia była na imprezie niedaleko miejsca swojego późniejszego zniknięcia I z tej okolicy odbierał ją w godzinach porannych Sebastian. To doskonale pokazuje, że bohaterka tego odcinka żyła w trybie naprawdę olbrzymiego, potocznie mówiąc, melanżu, bo z dziewiętnastego na dwudziestego października była na tej wspomnianej imprezie, wróciła do domu jakoś około siódmej, ósmej rano, później o trzeciej w nocy zabrał ją Damian z Sebastianem, spędzili razem niemalże całą noc, a następnego dnia już o dziesiątej ona jechała do Kostrzyna, więc uczciwie trzeba powiedzieć, że przy takim sposobie życia zły stan psychiczny w postaci jakichś paranoi jest wytłumaczalny. Ale oczywiście to nie wyklucza, że osoba w takim stanie może też paść ofiarą przestępstwa, więc zasadna jest dogłębna analiza. Kończąc wątek imprezy, na której była Klaudia przed swoim zaginięciem, warto wspomnieć, że gdy Sebastian ją z niej odbierał, to dostrzegł jakieś podejrzane auto marki Audi, które kręciło się pod domem, gdzie trwała ta zabawa i przykuło ono jego uwagę, ale nie wiadomo, do kogo należało. Po czwarte, tydzień przed zaginięciem Jarneckiej doszło do, jak udało mi się ustalić, dość mocnego pobicia jej kolegi, z którym podróżowała ona autem i jednoznacznie nie ma potwierdzenia, kto tego pobicia dokonał i dlaczego. Fakty są takie, że Klaudia po tej rzekomej ucieczce z auta Damiana zniknęła. Przez następne dni nie było z nią żadnego kontaktu, a rodzina zaginięcie zgłosiła dopiero dwudziestego czwartego października, czyli trzy dni później. Tak naprawdę bliscy Klaudii to osobny wątek, potwierdzający tylko, że sytuacja domowa tej dziewczyny nie była zbyt dobra. Pani Beata, czyli jej mama, na początku niechętnie podchodziła do nagłaśniania zaginięcia swojej córki i opóźniała niektóre działania mogące pomóc w ustaleniu, co się z dziewczyną stało. Wujek, u którego Klaudia pomieszkiwała, okazał się totalnym agresorem, często wyzywającym internautów oraz przede wszystkim internautki zaangażowane w poszukiwania dwudziestolatki. To, co on potrafił pisać do kobiet w sieci, było po prostu obrzydliwe. Ponadto jego zainteresowanie losami Klaudii chyba nie było zbyt duże. Podam prosty przykład. dwudziestego drugiego października napisał do niej wiadomość, czy ma klucz od jakichś drzwi. Rzecz jasna odpowiedzi nie otrzymał, bo telefon dziewczyny był już nieaktywny. Kolejną wiadomość wysłał do niej dopiero po dwudziestu czterech godzinach. Napisał halo i po kolejnej dobie próbował się do niej dodzwonić. Wróćmy jednak do tematu. Po formalnym zgłoszeniu zaginięcia Klaudii policja oczywiście rozpoczęła działania na terenie, na którym doszło do jej rzekomego zniknięcia. Przeszukano ten obszar, ale niczego podejrzanego nie znaleziono. Psy tropiące również nie podjęły żadnego tropu. Mniej więcej trzy tygodnie po zniknięciu Klaudii przypadkowy mężczyzna pracujący na polu dostrzegł należące do Klaudii białe buty oraz bluzkę. Tutaj pojawiają się trzy kluczowe kwestie. Po pierwsze, te tereny były wcześniej przeszukiwane przez śledczych i żadnych części garderoby oni nie znaleźli. Po drugie, pan, który natrafił na ubrania, powiedział, że przechodził tamtędy wielokrotnie i jest przekonany, że wcześniej tych rzeczy tam nie było. Po trzecie, białe buty zostały odnalezione czyste. Tutaj nasuwa się pytanie, jak to możliwe, że Klaudia uciekała po polach, po terenach mokrych I nie ubrudziła obuwia. To jest właśnie jedna z poszlak przemawiających za tym, że ktoś mógł te rzeczy tam podrzucić. Co ciekawe, pozostałe ubrania Klaudii były odnajdywane w promieniu jakichś trzech kilometrów, więc jeżeli naprawdę ona sama te ubrania z siebie zrzucała, to musiała to robić biegając po tym całym obszarze, ale tu pojawiają się kolejne pytania, bo przebiegnięcie takiej odległości na pewno zajęłoby jej trochę czasu, więc musielibyśmy założyć, że po pierwsze biegała i rozbierała się tak, że nikt kompletnie tego nie zauważył, żaden kierowca przejeżdżający w pobliżu. A po drugie, skoro dziewczyna rzucała swoimi ubraniami i zostawiała ślady zapachowe w wielu miejscach, to dlaczego psy tropiące nie podjęły żadnego tropu? No i po trzecie, jeżeli zakładamy, że tych ubrań nikt nie podrzucił i one cały czas tam były, to jak policja prowadziła czynności przeszukania terenu, skoro odzież znajdująca się w wielu miejscach im umknęła? Jeszcze dodam taką ciekawostkę, że oprócz ubrań Klaudii odnaleziono męski sweter, ale nie wiadomo, do kogo on należał. czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na przepompowni w Słońsku, znajdującej się na obszarze, przy którym Klaudia miała rzekomo wybiec z auta, odnaleziono jej całkowicie nagie ciało. Przyczyną zgonu było utonięcie, ale znaczny rozkład nie pozwolił na ustalenie jakichś dokładniejszych szczegółów. Nie wiadomo, czy sama utonęła, czy ktoś przytrzymał jej głowę pod wodą. Tak samo jak nie wiadomo, czy ktoś jej nie dusił. No i nie wiadomo, czy nie doszło do gwałtu. Sumując te dziwne okoliczności zniknięcia, nieścisłości w zeznaniach Damiana, brak podjęcia tropu przez psy, porozrzucane ubrania, których nie odnaleźli policjanci, no i w tym czyste białe buty, samoistnie nasuwa się pytanie, czy aby na pewno do zgonu Klaudii Jarneckiej nie przyczyniły się osoby trzecie. Choć oczywiście jest to sprawa trudna, bowiem Klaudia w momencie swojej śmierci była pod wpływem narkotyków, co udało się potwierdzić. Ponadto zażywała je często, więc równie dobrze to one mogą odpowiadać za pewne nielogiczne aspekty tej sprawy i to na skutek ich działania dziewczyna mogła wejść do wody i utonąć. Na chwilę obecną nie ma pewności co do tego, jak umarła Klaudia Jarnecka. Według mnie zbyt mało jest poszlak, by stwierdzić, że na pewno było to zabójstwo i jednocześnie jest zbyt dużo pytań oraz nieścisłości, aby uznać, że był to jakiś wypadek pod wpływem narkotyków. Tutaj jeszcze chciałbym dodać taką swoją refleksję, że szykując ten odcinek obejrzałem materiał Archiwum X na temat omawianej przeze mnie dzisiaj sprawy i założyciele tego już legendarnego w Polsce wydziału stwierdzili, że argumentem przemawiającym za tym, iż doszło do zbrodni, jest to, że po pierwsze Klaudia była strachliwa i bała się samotnie chodzić po jakichś nieznanych terenach, a po drugie mówili, że ona raczej nie weszłaby sama do zimnej wody, bo lubiła gorące kąpiele i nie przepadała za zimnem. No z całym szacunkiem do Archiwum X, bo naprawdę ci ludzie są świetnymi specjalistami, Ale akurat z tymi wypowiedziami totalnie się nie zgadzam. Pamiętajmy, Klaudia była w trybie ciągłej imprezy, zażywała narkotyki i człowiek pod ich wpływem często ma w jakimś stopniu upośledzoną świadomość. Epinefryna, czyli tak zwany hormon strachu, po używkach nie działa jak powinien. Zresztą to nawet widać po alkoholu, jak niektórzy ludzie są strachliwi, a wypiją z dwa piwka i mogą iść nocą ciemnym lasem bez latarki, albo co gorsza są w stanie zaczepić jakichś groźnie wyglądających panów. Tak samo nie sądzę, że człowiek pijany bądź naćpany analizuje, czy wejście do wody jest rozsądne lub czy ta woda jest ciepła. No absolutnie tak nie jest. Wystarczy zerknąć na statystyki utonięć w Polsce, które jasno wskazują, że osoby trzeźwe stanowią znaczną mniejszość wszystkich tego typu przypadków. Więc ja osobiście nie kupuję argumentów, że Klaudia nie weszłaby do wody, bo była zbyt zimna lub że nie oddaliłaby się, bo należała do kobiet strachliwych. Ale tak jak mówiłem, w tej sprawie jest wiele innych poszlak przemawiających za tym, że możemy mieć do czynienia ze zbrodnią. Dajcie znać, kochani, w komentarzach, co wy uważacie na temat tej sprawy i napiszcie, w jaki przebieg zdarzeń wierzycie najbardziej. Dziękuję za uwagę i przypominam, żebyście zostawili subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ponadto dziękuję wszystkim osobom wspierającym mnie na zrzutce lub Patronite. Do usłyszenia niebawem.